Dzień dobry kochani, witam Was w kolejny piękny dzień. Nie dzisiaj, Milunia, jest piękny dzień. Słoneczko świeci, jest ciepło, nie Klarusia?
Tak. Tak, nawet mogę wyjść na boso bez kurtki.
No, tak, tata jej pozwolił na chwilę na ogródek.
Nieprawda, bo Mama, dwoma kurtkami.
E, jest po prostu fantastycznie, a ten tydzień ma być taki cały. Dzisiaj jest... Byłaś na spacerze dzisiaj?
Na dole?
U pani Moniki, tak. I e, od dzisiaj, dzisiaj jest jedenaście stopni, a jutro ma być piętnaście, więc jeszcze lepiej. Co prawda za tydzień ma się popsuć, ale wiecie, może jeszcze się pogoda zmieni. Nie ma kota. Poszedł. No, tam jest, tak. No więc witam Was, kochani, w nowym vlogu. Tu mi się zupka robi, ja zaraz idę tak naprawdę do pracy, ale będzie dwudniowy vlog, więc nie szkodzi, jak się z Wami dzisiaj przywitam. No, ale jest przepiękny, przecudowna pogoda.
I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you, I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh.
Dzień dobry, mamy kolejny dzień i znowu jadę do pracy. E, wczoraj miałam drugą zmianę, dzisiaj mam pierwszą, więc jest godzina jedenasta prawie, dziesiąta czterdzieści i ja jadę do pracy, ale chciałam się z wami jeszcze przywitać w ten przepiękny wiosenny dzień, bo jest piętnaście stopni, ale jeszcze trochę mi za zimno jest. Jaka dzisiaj jestem taki zmarzluch. No, a więc jedziemy i chodźcie ze mną spędzić ten dzień.
I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm Without you, I hope I can't show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can't show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh.
Komu się zepsuło auto i musi jechać na... No jechać. No i iść na piechotę i jechać autobusem w sumie, bo nie mieszkamy tak blisko.
Gdzie jest Klaudia?
Tak, popsuło, popsuło nam się auto, przejechałam właśnie. Popsuło nam się auto, super, pod przedszkolem. Byliśmy na placu zabaw teraz dwie godziny. I,
Tak, tak.
i musimy jechać.
I ugotowałam zupkę.
Musimy jechać autobusem, a to nie jest blisko, a później jeszcze przejść.
Była pyszna, co nie? Mama, mama, była pyszna moja zupka.
No, więc pyszna, przepyszna, najpyszniejsza na świecie.
I zebrałam trzydzieści jeden patyków.
No więc idziemy na autobus. Mamy przygody, co? Fajnie, ale nie chce mi się tak. Po tym dwugodzinnym placu zabaw. <laughs> Jak tam, Domin? Się taszczy rzeczy.
Nie ma tragedii.
No fajnie to. Hej, Jasiu. Dobrze, że jest ciepło chociaż.
Chodź mnie.
Ooh, I just don't know what to do.
Jak autobusem się jechało?
Fajnie!
Fajnie, fajna przygoda?
Patrzcie, tam jest stoi.
Tak, pokazałam. A ty, ej, idziemy na piechotę i zatrzymujemy się co chwilę, ale... Ale w końcu dotrzemy, nie, Klara?
Mam bezę.
No, całe szczęście.
Tak. I stajemy to sekundę.
Chciałam to nagrać aparatem, ale mi się rozładował. A więc spróbujmy tutaj. <laughs> Mam nadzieję, że nie widać yy, Bardzo złej jakości, nie przeszkadza Wam to bardzo, ale aparat nie chciał tego nagrać. E, a więc chciałam Wam powiedzieć, że wczoraj mieliśmy wspaniały dzień. Widzieliście tak naprawdę tylko jego urywki, ale był po prostu cudowny. Najpierw kawka z córeczką, byliśmy u lekarza z Jasiem, gdzie okazało się, że my byliśmy u laryngologa dwa razy w ciągu dwóch tygodni, dlatego że pani mówiła, że jest tam tragedia, że masakra, w ogóle czyściła mu ucho i jak czyściła mu ucho, to naruszyła tam, bo powietrzem czyściła, nie wodą na przykład, naruszyła mu przewód słuchowy, leciała mu stamtąd krew i kropiliśmy mu te uszy i w ogóle pani mówiła, że beznadzieja, nic się nie dzieje, nic się nie zmienia, nadal jest źle i w ogóle. Jak kolejny raz to usłyszałam, to stwierdziłam, że jeszcze ona mówiła takim, wiecie, że ja mówię, że no kropimy mu przecież, no wszystko robimy tak, jak pani mówiła, a ona, że niemożliwe. <laughs> To stwierdziłam, że trzeba pójść po prostu do kogoś innego, dlatego poszliśmy prywatnie już do pana doktora, u którego byliśmy, który dał nam skierowanie na, wcześniej skierowanie na, na operację te wycięcia migdałka i drenaż uszu. Właśnie poszliśmy do niego, bo mu ufałam, że zrobi wszystko w porządku. No i właśnie powiedział, że jest bardzo dobrze, wyczyścił mu te uszy wodą. Powiedział, że, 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 że nic złego się tutaj nie dzieje i że wcale nie ma <laughs> tragedii, więc to też fajnie się ułożyło. Później wróciliśmy do domu, najpierw jeszcze zrobiliśmy zakupy, później pojechaliśmy po Milę, poszliśmy na plac zabaw, byliśmy na tym placu zabaw dwie godziny, bawiliśmy się super. I pod domem, pod domem, pod przedszkolem już wracaliśmy właśnie, wsiedliśmy do auta i okazało się, że auto się zepsuło. I zepsuła się część, znaczy zepsuło. To nie jest takie, że to jakieś, coś jakiś się wężyk wypiął. Jakiś wężyk się wypiął, przez co wylewała się benzyna, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem, coś w tym stylu. <laughs> Nie, po prostu nie mogliśmy jechać. I no, na szczęście, na szczęście była fantastyczna pogoda, więc my mamy do domu trochę, plus autobusy nie dojeżdżają do nas, do naszej wioski, więc musieliśmy najpierw dojść na przystanek spod przedszkola dzieci, przyjechać autobusem, a później jeszcze z autobusu przejść do nas kawałek i dzieci po prostu rewelacyjnie sobie poradziły, super, bez żadnego marudzenia, płakania, nic, a oni często mają takie właśnie, że nie chcą chodzić, a tutaj po prostu no, no szczęśliwi szli, była piękna pogoda, prze, przepięknie po prostu e, przeszliśmy się, byliśmy tacy szczęśliwi, wiecie, Piękny dzień. Niby nie wydarzyło się nic takiego, wręcz moglibyśmy być źli, smutni, że te auto odmówiło posłuszeństwa, ale naprawdę w takiej prostocie dostrzegliśmy właśnie to, to szczęście i właśnie to, że patrzcie też, że dzięki Bogu my tak naprawdę dojechaliśmy tym autem, byliśmy we Wrocławiu, ponad sto kilometrów od domu, e, dojechaliśmy do, do domu. A tak naprawdę to, ten wężyk wypiął się w miejscu, gdzie by, byliśmy bezpieczni, gdzie mogliśmy już bezpiecznie przetransportować się do domu. E, Nie w trasie, wiecie, nie we Wrocławiu, gdzie nie mielibyśmy jak wrócić, gdzie byłby problem, żeby Milę odebrać z przedszkola. E, wiecie, no dużo, dużo stresu by to było. E, później mogło się zepsuć na autostradzie, nie zepsuło się na autostradzie, zepsuło się tak naprawdę w, w bezpiecznym miejscu, blisko mimo wszystko, bo mogliśmy się dostać po prostu do domu o własnych siłach, nie trzeba było, wiecie, organizować czegoś wielkiego. No i, i tak, i, i po prostu to był wspaniały dzień z ogromem, ogromem szczęścia. No, jestem bardzo wdzięczna za, za, za to, jak się on potoczył. A teraz już muszę y, kończyć. Właściwie chciałam zakończyć tego vloga i powiedzieć Wam właśnie, że żebyście szukali szczęścia w takich małych drobnostkach. Żebyście po prostu właśnie byli wdzięczni za takie drobnostki, bo, bo takie drobnostki dają szczęście, tak ogólnie. Ja jestem szczęśliwa, że wczoraj właśnie spędziłam czas z córeczką sama na kawie, że siedzieliśmy w takim pięknym miejscu, bo naprawdę było tam przepięknie, że u Jasia z uszami jest wszystko w porządku, że wszystko jest dobrze, że dojechaliśmy do domu bezpiecznie, że spędziliśmy tak dużo czasu na, na świeżym powietrzu, że pogoda była taka przepiękna. Po prostu, no cudownie. A teraz chciałam właśnie zakończyć już tego vloga. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym.